Dzień dobry, kochani. Witam Was w tą pochmurną niedzielę. Ponownie Ewa z Zabrza się kłania. Ta, która wierszyki zaczęła niedawno pisać. Także zapraszam Państwa, jak Państwo macie chwilę, o odsłuchanie mojego kolejnego wierszyka, który nie ukrywam tak szczególnie, to chciałam zadedykować go dla mojej ukochanej pani Ani z Zabrza. Na pewno tą panią Anią, Anię zna bardzo, bardzo wiele osób. I jak Państwo odsłuchacie tego wierszyka, to pomyślcie, może jednak warto się z nią skomunikować i powiedzieć jej dziękuję za to, co dla Was zrobiła. Pani Aniu, jak Pani mnie słyszy, to tak jak żeśmy rozmawiały wczoraj, mówiłam, że specjalnie napiszę coś dla Pani. No i napisałam. Także bardzo proszę o odsłuchanie mojego wierszyka specjalnie dla Pani napisanego, a Państwa również. Może Państwo macie też jakieś ukochane osoby, bo na pewno Państwo takie macie wokół, yy, którym jesteście wdzięczni. To spróbujcie napisać coś takiego, jak ja to zrobiłam. I zaoferujcie tej osobie, zadedykujcie jej. Będzie się na pewno cieszyć. Dziękuję bardzo. Pani Ania. Kochana Pani Aniu, jest Pani najcudowniejsza pod słońcem. Jest Pani przeze mnie i wielu kochana. W Pani jest wielka siła i moc trwania. Daje Pani z siebie wszystko dla ludzi, co nie w każdym zachwyt budzi. I nie każdemu się zdarza, a Pani to ciągle powtarza. Trzeba rękę komuś podać, gdy przyjdzie w potrzebie, bo przecież jesteśmy ludźmi, bo przecież miłować się mamy i pielęgnować wszystko, co na tej ziemi posiadamy. Pani Aniu, jest Pani wielką osobą, a Pani ozdobą jest pomoc innym, choćby tym, co na nią nie zasługują. A ona jest zdania, że wszelkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że chociaż nie jesteś bogaty, chociaż jesteś nijaki, to przecież jesteś człowiekiem i szacunek ci się należy. I chociaż nie zawsze wszystko się układa, To pani Ania zawsze powiada: tak, pomogę, trzeba pomagać, bo przecież w każdym człowieku jest dobrych cech bez liku, bo przecież nie każdy z nas wie, gdzie jest jego czas i przecież to, że kryje się w nim zło, można zamienić na coś dobrego i nawet cudownego. Pani Ania to robiła zawsze i też robi to do dzisiaj, że gdy ktoś znajdzie się w potrzebie, ona cię potraktuje jak anieli w niebie. I chociaż nieraz na to nie zasługujesz, to wszystko, co najlepsze od niej czujesz. I chociaż nie jest twoją matką, to traktuje cię jak matka, co zawsze cię wspiera, a gdy przyjdzie problem jaki, to zaraz go wybiela. I zawsze uważa, że każdemu z nas jakiś problem się zdarza. Ale jej zdaniem to nie znaczy, że ten ktoś ma być od razu ukarcony i z pracy wyrzucony. Bo przecież tak jak ona to mówi, nie można od razu każdego karać. Po pierwsze jej zdaniem trzeba dobrą drogę mu wskazać. Nie krzyczeć na tego, co źle zrobił. Premii mu nie zabierać. A po co to wszystko? Najpierw należy z nim porozmawiać. Zaprosić go do siebie i nie tak, by wszyscy wokół wiedzieli, bo po co, żeby się z niego naśmieli? I ona też tak uważa, że później, jak to nie pomoże, to można wybrać inną drogę być może. Ale nie głosić po wszystkich odpustach, że Asia, czy Krysia, czy Daniel, czy inny ktoś narobił w pracy ambarasu i przeto zwolnić go trzeba. A może on nie będzie miał wówczas na kawałek chleba. Kochana pani Ania każdemu swoje serce otwiera. Służy zawsze każdemu, nie tylko bogatemu, ale też biednemu. Jest wspaniałą osobą. Jasność od niej bije. A ja jestem gotowa rzucać jej zawsze się na szyję. Za wszystko, co dla mnie zrobiła, za wszystko dobre, co uczyniła, za trudy i zmartwienia, za każde chwile otuchy w momentach mego zwątpienia.
Kochana Pani Aniu, musisz żyć jak najdłużej, bo jesteś potrzebna wszystkim wokół, bo wszyscy Cię potrzebują, a im wszystkim i mnie zawsze służysz pomocą, zawsze poradą i miłością swoją ogarniasz wszystkich wokół. I chociaż nieraz nie są Ci wdzięczni, co dla nich zrobiłaś, to zawsze im wybaczasz. I nieraz myślisz sobie, że tak wiele dla nich zrobiłaś. To trudno, mówisz. Nie zawsze tak to być musi, że ci będą wdzięczni za wszystkie twoje uczynki. Nie zależy ci na tym, żeby ktoś w pas ci się kłaniał, chociaż nieraz powinien. Lecz ludzie niestety nie doceniają tego, co dla nich zrobiłaś i jakie są twoje zalety. Nieraz zapominają. Ale pamiętaj o tym, że gdy kiedyś będziesz schodzić z tego świata na tą drugą stronę, to te wszystkie twoje dobra będą policzone. I kochana Pani Aniu, nie smuć się z tego powodu, że ludzie nie są ci wdzięczni za to, co zrobiłaś dla nich dobrego. Musisz być szczęśliwa, że miałaś taką możliwość, żeby innym pomagać, bo niestety możliwość czasem taką mamy, lecz innym nie pomagamy. Nie chcemy czynić tego, bo ważne, że nam jest dobrze i swojej rodzinie, a to, że ktoś inny pomocy potrzebuje, to na pewno nie od niego, bo niby dlaczego? A ty przecież to zawsze robiłaś i bądź dlatego szczęśliwa i żyj w zdrowiu i miłości, by ktoś zły nigdy w twoim domu nie zagościł. A ty, mój słuchaczu, może sobie przypomnij albo pomyśl czasem, że dzięki Pani Ani pracujesz i szczęście swoje budujesz. A może warto czasem, byś jej się pochwalił, że już tyle lat minęło, jak dzięki niej zostałeś przyjęty do pracy. A może jednak zadzwoń do niej czasem i przynajmniej powiedz dziękuję, chociaż ona tego nie oczekuje.
Kochani, oznajmiam wszystkim, że nie ma drugiej takiej Pani Ani i nie będzie, choćbyście szukali wszędzie. Pani Aniu, jesteś przeze mnie kochana i nigdy nie zapomniana. Dziękuję. Zawsze ta sama Ewa.